Kilka minut temu do przestrzeni publicznej dotarła informacja potwierdzona przez rodzinę, która natychmiast zwróciła uwagę mediów i odbiorców. Dotyczy ona Katarzyna Bosacka, 54-letniej dziennikarki i prowadzącej od lat obecnej w polskim życiu publicznym, szczególnie bliskiej widzom w średnim i starszym wieku. Nie jest to wiadomość związana z jej aktywnością zawodową ani bieżącymi projektami medialnymi, lecz komunikat o stracie w najbliższej rodzinie, potwierdzony w krótkim i powściągliwym oświadczeniu. Właśnie ten kontekst sprawia, że informacja została przyjęta z wyraźną ciszą i skupieniem, bez sensacyjnego tonu, jaki często towarzyszy nagłym doniesieniom. Dla wielu odbiorców nazwisko Bosackiej przywołuje obraz osoby konsekwentnej, rzeczowej i bliskiej codziennym sprawom rodzin, co nadaje obecnej wiadomości szczególny ciężar emocjonalny mimo oszczędnej formy przekazu. Pierwsze reakcje opinii publicznej i mediów mają charakter stonowany, oparty raczej na współczuciu niż komentarzu. To prowadzi do pytania, jakie dokładnie okoliczności i potwierdzone fakty stoją za tym komunikatem oraz jak należy je umiejscowić w szerszym kontekście, do którego przejdziemy w dalszej części. Po krótkim, potwierdzonym przez rodzinę komunikacie, który pojawił się w przestrzeni publicznej, uwaga mediów skupiła się na szerszym kontekście ostatnich tygodni i miesięcy. Chodzi o okres stopniowego pogarszania się stanu zdrowia matki Katarzyna Bosacka, o którym w ograniczonym zakresie informowały wcześniej wybrane źródła oraz sama zainteresowana w wypowiedziach o charakterze ogólnym. Z dostępnych informacji wynika, że problemy zdrowotne miały charakter długotrwały i wymagały specjalistycznej opieki medycznej. W ostatnim czasie kobieta przebywała w placówce szpitalnej, co zostało potwierdzone w komunikatach prasowych bez podawania szczegółowych danych dotyczących diagnozy czy przebiegu leczenia. Ten sposób przekazu od początku wskazywał na wyraźną granicę pomiędzy informacją publiczną a sferą prywatną rodziny. Według doniesień prasowych rodzina była obecna przy chorej w okresie największego osłabienia organizmu. Media podkreślały, że były to dni wymagające stałej opieki i podejmowania decyzji podporządkowanych zaleceniom lekarzy. Jednocześnie zaznaczano, że wszelkie szczegóły medyczne pozostają wyłącznie w gestii najbliższych i nie zostały upublicznione. Ten kontekst sprawił, że informacja o pogarszającym się stanie zdrowia była odbierana przez opinię publiczną w sposób powściągliwy, Czytelnicy i widzowie, szczególnie z pokolenia średniego i starszego, rozpoznawali w niej doświadczenie bliskie wielu rodzinom zmagającym się z chorobą osób starszych. To nadawało przekazowi wymiar bardziej społeczny niż medialny. W relacjach dziennikarskich zwracano uwagę na to, że sama Bosacka w przeszłości wielokrotnie podkreślała znaczenie więzi rodzinnych i odpowiedzialności za najbliższych. Te wcześniejsze wypowiedzi, dziś przywoływane przez komentatorów, zyskują dodatkowy sens w świetle ostatnich wydarzeń. Nie były one jednak przedstawiane jako zapowiedź obecnej sytuacji, lecz raczej jako tło biograficzne. Z perspektywy medialnej istotne było również to, że informacje pojawiały się stopniowo i wyłącznie w oparciu o potwierdzone źródła. Redakcje unikały spekulacji dotyczących stanu chorej, a większość publikacji opierała się na krótkich komunikatach i cytatach z oficjalnych oświadczeń. Taki sposób relacjonowania był szeroko zauważany i oceniany jako przykład odpowiedzialnego podejścia. W przestrzeni społecznej reakcje miały charakter wyciszony. Dominowały wyrazy wsparcia i współczucia, często formułowane w sposób ogólny, bez wchodzenia w szczegóły. Wiele osób zwracało uwagę, że to nie sam fakt choroby, lecz sposób, w jaki informacja została przekazana, budził zaufanie i szacunek odbiorców. Warto również zauważyć, że moment upublicznienia tych wiadomości zbiegł się z okresem wzmożonej debaty na temat opieki nad osobami starszymi i przewlekle chorymi. Choć nie było to bezpośrednio komentowane przez samą Bosacką, część mediów osadzała sprawę w tym szerszym kontekście, wskazując na jej uniwersalny wymiar. Z punktu widzenia chronologii wydarzeń kluczowe pozostają ostatnie dni hospitalizacji, kiedy, jak potwierdzono, stan zdrowia uległ znacznemu osłabieniu. Informacje te były przekazywane bez dramatyzowania, z naciskiem na fakty i decyzje medyczne podejmowane w porozumieniu z rodziną. To podejście pozwalało uniknąć nadinterpretacji. Dla wielu odbiorców szczególnie poruszający okazał się fakt, że są to doświadczenia znane z codziennego życia, niezależnie od statusu publicznego. W tym sensie historia nie była postrzegana jako wyjątkowa ze względu na osobę Bosackiej, lecz jako przykład sytuacji, która może dotknąć każdą rodzinę. W kolejnych publikacjach podkreślano, że granica między tym, co zostało oficjalnie potwierdzone, a tym, co pozostaje prywatne, była konsekwentnie respektowana. Brak szczegółów nie był interpretowany jako luka informacyjna, lecz jako świadomy wybór zgodny z etyką zawodową.
Ten sposób relacjonowania wpływał na ton dalszej debaty publicznej. Zamiast emocjonalnych komentarzy pojawiały się refleksje nad rolą bliskich w momentach kryzysowych oraz nad znaczeniem dyskrecji w przekazywaniu informacji o zdrowiu. To naturalnie prowadzi do kolejnego aspektu, który wymaga osobnego omówienia, miejsca takich wiadomości w dzisiejszym krajobrazie medialnym i społecznej wrażliwości odbiorców. Wcześniejsze informacje pozwalają cofnąć się do okresu sprzed wyraźnego pogorszenia stanu zdrowia matki Katarzyna Bosacka, kiedy jej codzienne funkcjonowanie pozostawało jeszcze względnie stabilne. Z dostępnych przekazów wynika, że był to czas stopniowych zmian, które początkowo nie wymagały hospitalizacji ani intensywnej interwencji medycznej. Źródła prasowe wskazywały, że przed tym momentem kobieta pozostawała pod regularną kontrolą lekarzy i korzystała z opieki ambulatoryjnej. Nie pojawiały się wówczas sygnały sugerujące nagłe zagrożenie życia, a komunikaty miały charakter rutynowy i oszczędny w formie. Ten etap był później przywoływany jako punkt odniesienia, pokazujący, jak płynnie i niemal niezauważalnie następowało przejście do poważniejszego kryzysu zdrowotnego. W relacjach medialnych podkreślano również rolę rodziny w tym wcześniejszym okresie, obecność bliskich, wsparcie w codziennych obowiązkach i wspólne podejmowanie decyzji dotyczących opieki były przedstawiane jako naturalny element tej sytuacji bez nadawania im dramatycznego tonu. Dla odbiorców stanowiło to czytelny sygnał, że choroba rozwijała się w sposób stopniowy, a nie nagły. Warto zaznaczyć, że w tym czasie sama Bosacka nie odnosiła się publicznie do szczegółów związanych ze zdrowiem matki. Jej sporadyczne wypowiedzi miały charakter ogólny i dotyczyły raczej znaczenia rodziny oraz codziennej odpowiedzialności za najbliższych. Dopiero z perspektywy późniejszych wydarzeń media zaczęły łączyć te słowa z realnym kontekstem sytuacyjnym. Ten wcześniejszy etap bywa dziś opisywany jako moment względnego spokoju, choć już wtedy widoczne były sygnały wymagające czujności. Dziennikarze zaznaczali jednak, że żadne z tych informacji nie miały charakteru alarmującego i nie były prezentowane jako zapowiedź dramatycznych zmian. To rozróżnienie pozostaje istotne dla zachowania rzetelności przekazu. Z punktu widzenia społecznego takie tło pozwala lepiej zrozumieć późniejsze reakcje opinii publicznej. Wielu odbiorców odnajdywało w nim doświadczenie znane z własnego życia, gdy stan zdrowia bliskiej osoby pogarsza się stopniowo, często bez wyraźnej granicy między stabilnością a kryzysem.
Ten kontekst sprzyjał empatycznemu, a nie sensacyjnemu odbiorowi informacji. Również media, opisując ten okres, zachowywały wyraźną powściągliwość. Skupiano się na faktach potwierdzonych i unikano interpretacji, które mogłyby naruszać prywatność rodziny. Takie podejście budowało spójny obraz wydarzeń rozciągniętych w czasie i osadzonych w realiach codziennej opieki nad osobą starszą. Ten fragment historii, odnoszący się do czasu sprzed wyraźnego osłabienia organizmu, stanowi ważne tło dla dalszych analiz. Pozwala on płynnie przejść do kolejnego etapu narracji, w którym kluczowe znaczenie zyskuje moment zmiany dynamiki wydarzeń i reakcji otoczenia na nową sytuację. Na tym etapie narracji coraz wyraźniej widoczny staje się wymiar relacji między Katarzyna Bosacka a jej matką, który wcześniej pojawiał się jedynie w tle przekazów medialnych. W dostępnych materiałach prasowych akcentowano, że była to więź budowana przez lata, oparta na codziennej obecności i wspólnych doświadczeniach, a nie na deklaracjach składanych publicznie. Ten kontekst pozwala lepiej zrozumieć, dlaczego późniejsze wydarzenia zostały odebrane z tak dużą uwagą, mimo braku sensacyjnych szczegółów. Z relacji dziennikarskich wynika, że w okresie poprzedzającym pogorszenie stanu zdrowia matki Bosacka łączyła obowiązki zawodowe z rolą córki zaangażowanej w sprawy rodzinne. Nie były to sytuacje wyjątkowe ani nagła zmiana stylu życia, lecz raczej naturalna konsekwencja procesu starzenia się bliskiej osoby. Ten obraz pozbawiony dramatyzmu pojawiał się w tekstach jako element codzienności, dobrze znany wielu odbiorcom. Warto zauważyć, że sama Bosacka rzadko odnosiła się do tej relacji wprost. Jej publiczne wypowiedzi cytowane przez media miały charakter ogólnych refleksji o odpowiedzialności i znaczeniu bliskich relacji rodzinnych. Dopiero w zestawieniu z późniejszymi wydarzeniami nabrały one głębszego sensu, pozwalając odbiorcom odczytać je jako część dłuższego procesu, a nie reakcję na jednorazowy kryzys. W szerszym kontekście społecznym takie podejście wpisuje się w sposób, w jaki współczesne media europejskie opisują prywatne doświadczenia osób publicznych. Zamiast koncentrować się na emocjach wyrażanych wprost, podkreśla się ciągłość relacji i ich znaczenie w codziennym życiu. To przesunięcie akcentów sprawia, że odbiorca skupia się bardziej na zrozumieniu sytuacji niż na samym fakcie jej nagłośnienia. Analizy prasowe zwracały również uwagę na fakt, że relacja matki i córki była przedstawiana bez idealizacji. Nie pojawiały się opisy nadzwyczajnych gestów ani symbolicznych pożegnań. Zamiast tego akcentowano zwykłą obecność, rozmowy i wspólne podejmowanie decyzji w ramach rodziny. Taki sposób narracji wzmacniał wiarygodność przekazu i oddalał go od schematów emocjonalnych znanych z tabloidów. W tym miejscu istotne staje się także tło medialne.
Informacje o sytuacji rodzinnej Bosackiej pojawiały się w czasie, gdy w przestrzeni publicznej coraz częściej dyskutuje się o opiece nad osobami starszymi i roli bliskich w tym procesie. Dzięki temu indywidualna historia była odbierana nie jako wyjątek, lecz jako przykład doświadczenia wspólnego dla wielu rodzin. Z perspektywy odbiorcy taki akcent pomaga lepiej zrozumieć wcześniejsze fragmenty relacji medialnych. Pokazuje, że opisywane wydarzenia nie były nagłym zwrotem akcji, lecz kolejnym etapem w długiej, cichej historii relacji rodzinnej. To właśnie ta ciągłość sprawia, że przekaz pozostaje czytelny i pozbawiony uproszczeń. Ten aspekt relacji matki i córki stanowi zatem istotne ogniwo narracyjne. Pozwala on naturalnie przejść do kolejnych wątków, w których znaczenie zyskują zarówno reakcje otoczenia, jak i sposób, w jaki media decydują się o nich informować w obecnym kontekście społecznym. W tym momencie narracji warto wrócić do wcześniejszych wypowiedzi Katarzyna Bosacka, które pojawiały się w wywiadach udzielanych na długo przed wydarzeniami związanymi z jej matką. Były to rozmowy prowadzone w spokojnym tonie, najczęściej przy okazji tematów społecznych i rodzinnych, w których akcentowała znaczenie codziennej odpowiedzialności wobec najbliższych. Ten kontekst dziś nabiera dodatkowej czytelności. W cytowanych przez media rozmowach Bosacka mówiła o rodzinie jako przestrzeni stabilności, a nie temacie do publicznego eksponowania. Podkreślała, że doświadczenia prywatne nie wymagają komentarza w chwili, gdy jeszcze trwają i że cisza bywa formą szacunku. Taka postawa, wcześniej odbierana jako konsekwencja charakteru, z czasem zaczęła być interpretowana jako świadomy wybór komunikacyjny. Krótko po publikacjach przypominających te wypowiedzi, część odbiorców zwróciła uwagę na ich spójność z późniejszymi decyzjami Bosackiej. Nie doszło do gwałtownej zmiany tonu ani do nagłych deklaracji. Zamiast tego widoczna była ciągłość, która pozwalała opinii publicznej lepiej zrozumieć, dlaczego pewne informacje pojawiały się dopiero wtedy, gdy zostały oficjalnie potwierdzone. W przestrzeni medialnej wyraźnie zaznaczyła się też zmiana sposobu odbioru tych archiwalnych wywiadów. Fragmenty, które wcześniej traktowano jako ogólne refleksje o życiu, zaczęto czytać przez pryzmat realnych doświadczeń rodzinnych. Ten proces nie wynikał z nowych komentarzy, lecz z naturalnego zestawienia faktów znanych już wcześniej. Dla części odbiorców, zwłaszcza wśród starszych widzów i czytelników, taka postawa okazała się bliska ich własnym doświadczeniom. Media odnotowywały, że reakcje Miały charakter wyważony, pozbawiony żądań dodatkowych wyjaśnień. W ten sposób wzmocniło się przekonanie, że granica między sferą publiczną a prywatną może być zachowana bez utraty wiarygodności. Z perspektywy redakcyjnej podkreślano również, że wcześniejsze wypowiedzi Bosackiej nie były formą przygotowania gruntu pod późniejsze wydarzenia. Raczej potwierdzały one stałość jej podejścia do komunikacji z odbiorcami. To rozróżnienie miało znaczenie dla sposobu, w jaki informacje były dalej przekazywane. W rezultacie zmienił się także ton dyskusji publicznej. Zamiast pytań o szczegóły pojawiły się refleksje dotyczące roli mediów w towarzyszeniu osobom publicznym w trudnych momentach. Ten kierunek rozmowy stopniowo otwiera przestrzeń do kolejnego spojrzenia na to, jak takie sytuacje funkcjonują w szerszym kontekście społecznym. Na tym etapie narracji wszystkie wcześniej opisane wątki zaczynają układać się w spójniejszy obraz. Osobiste doświadczenia Katarzyna Bosacka, jej konsekwentny sposób komunikowania się z mediami oraz reakcje odbiorców funkcjonują dziś w jednym, wyraźnie określonym kontekście czasowym. To właśnie obecny moment sprawia, że wcześniejsze decyzje i postawy są odczytywane z większą uważnością. Z perspektywy społecznej widoczna jest potrzeba spokojnego rozumienia takich sytuacji bez skracania ich do jednego komunikatu czy emocji. Wypowiedzi sprzed lat, reakcje mediów i późniejsze milczenie tworzą ciągłość, która pozwala odbiorcom lepiej zrozumieć granice prywatności osób publicznych. Nie chodzi tu o pojedyncze wydarzenie, lecz o proces, który rozwijał się stopniowo. Równocześnie zmienił się sposób, w jaki przestrzeń medialna reaguje na tego typu informacje. Zamiast natychmiastowych interpretacji pojawia się więcej odniesień do kontekstu rodzinnego, pokoleniowego i kulturowego. Ten szerszy ogląd sprawia, że indywidualne doświadczenie zostaje osadzone w realiach wspólnych dla wielu odbiorców. Właśnie ta perspektywa otwiera pole do dalszego spojrzenia na to, jak osobiste historie osób publicznych rezonują z wrażliwością społeczną w danym momencie. W ostatnich dniach, gdy informacja została przekazana do przestrzeni publicznej, zmienił się sposób jej odbioru i znaczenie. Wiele osób zwraca uwagę nie tyle na sam fakt, ile na moment i formę, w jakiej pojawił się on w mediach. To podejście pokazuje, że przekaz nie służy wzbudzaniu emocji, lecz podkreśla miejsce tej informacji w szerszym kontekście społecznym i medialnym, w którym funkcjonuje dziś Katarzyna Bosacka. Właśnie ten kontekst sugeruje, że nie mamy do czynienia z pojedynczym komunikatem, lecz z procesem wymagającym spokojnej interpretacji opierającej się na potwierdzonych faktach i odpowiedzialnych reakcjach. Dziękujemy Państwu za uwagę. Jeśli interesują Państwa podobne tematy, zachęcamy do dalszego śledzenia naszych materiałów i dzielenia się opiniami w komentarzach.
Wrócimy w kolejnych publikacjach do postaci i wydarzeń, które pozostają w centrum zainteresowania opinii publicznej.